Witajcie w Barwach Psychiki po raz kolejny.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. Elżbieta Brodowska, psychoterapeutka, superwizorka I S T D P Katowice, czyli terapie krótkoterminowe. Wracamy do tematu, o którym rozmawiamy już od kilku odcinków, czyli co jeśli w naszym życiu okaże się, że mamy narcystyczną mamę. Ale chciałbym o tatę zapytać.
Mm.
Jak ojciec ma się w tym wszystkim?
Cieszę się, że pytasz o tatę. Wszyscy straszą narcystycznymi matkami, a w domu mamy do czynienia z komplementarnością.
Czyli może być też ojciec narcystyczny.
Może być ojciec narcystyczny i wtedy mając to doświadczenie, że mamy i matkę, i ojca, którzy są egoistyczni, skupieni na sobie. Mówię tutaj o cechach i o zaburzeniach narcystycznych, tak? Mówimy o jednym i drugim. Kontrolują, wymagają posłuszeństwa. Jeżeli próbujemy być odrębni, indywidualni, stajemy się przestępcami w oczach rodzica, to takie dziecko nie ma innego wyjścia, jak porzucić siebie, zdradzić siebie, zakopać swoją e, taką prawdziwość swoich pragnień i tęsknot i w takim w jakiejś piwnicy i czekać na lepsze czasy, że może kiedyś będzie mi dane rozwinąć siebie prawdziwego. Ale częściej, szczególnie jakoś tak tutaj w naszym kraju, mamy do czynienia z taką komplementarnością ról, która polega na tym, że na przykład jeżeli mamy narcystyczną matkę, która kontroluje, wymaga, manipuluje, zarządza, to w pakiecie ma ojca, który jej nie koryguje. Wcale to nie jest lepsze dla dziecka, bo tak jak mówiliśmy w przerwie, wystarczy jedna osoba dla dziecka w takiej strukturze rodzinnej, która prawdziwie kocha, aby dziecko umiało sobie poradzić, a nawet nie brać na poważnie do siebie aż tak zranień przez narcystycznego rodzica, ponieważ ma punkt odniesienia.
No tak, ale... Mhm.
Ale jeżeli mamy ojca, który dla świętego spokoju nie zajmuje stanowiska, albo mówi, synu, daj spokój, wiesz, jaka jest matka, zrób to, co ona chce. To w mojej, w moim rozumieniu i pracy terapeutycznej ja często mówię pacjentom, że um, do tej pory pan, pani myślała, że tata jest lepszy, ale to tata wkłada pana, panią w ręce matki, która traktuje pana, panią jako rzecz.
No ale z drugiej strony ojciec, czy ojciec, czy ten drugi rodzic, no bo to znowu nie, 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 nie mówmy tylko, że to o mamy chodzi, no jest w tej samej sytuacji.
Mhm, tak, tak.
W związku z tym, jeśli taki, no tak, ale jeśli taki rodzic narcystyczny ma potrzebę kontroli nad dzieckiem, to ma też potrzebę kontroli nad drugim rodzicem.
Ale jest dorosły. Tak.
I w związku z tym, no...
A drugi rodzic podejmuje decyzję Czy spisuje na, na tak zwane pożarcie dziecko temu rodzicowi, czy jeszcze go nawet uczy pozbawiania się siebie, tak jak on się pozbawił siebie.
Czyli co, to ta, taki, no, załóżmy, że to jest matka, ojciec, dobrze?
Mhm.
Matka narcystyczna, ojciec w tym układzie.
Mhm.
No i to, to ojciec wtedy mówi na przykład tak, no daj spokój, przytaknij, bo ja później nie będę miał świętego spokoju, a ja tu żyję z mamą, w związku z tym ty sobie później wyjedziesz tam, gdzie mieszkasz ze swoją partnerką czy partnerem, a ja tu zostanę i będę miał cały czas suszenie głowy. To weź i przytaknij, daj.
Czyli mamy dwóch egoistów.
Mhm.
Matkę, matkę, która w tym przypadku, jak omawiamy, jest tą aktywną egoistką, która zarządza, ma być tak, jak ona chce, i taki cichy egoista, który mówi, zrób tak jak ja, abym ja miał święty spokój. A co z dzieckiem?
A jak ojciec jeszcze szantażuje na przykład i mówi, jak tego i tego nie zrobisz, to na przykład w przypadku dziecka jeszcze, kiedy żyją razem z rodzicami, nie kupię ci tego i tego, albo nie pojedziesz tu i tu na wakacje, a w przypadku dorosłej osoby, nie wiem, na przykład nie popilnuję ci wnuków, jeśli nie przytakniesz matce, to w ogóle ci nie będę pomagał w niczym.
Mhm. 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 To strasznie smutne, bo to już wygląda tak, że albo od początku ojciec nie miał własnego ja, albo już tak przejął metodologię matki, że tak jak ona szantażuje, używa tych samych metod. Nazywamy to taką introjekcją, czyli uwewnętrznił, wziął jako swoje pewne narzędzia, aby dla świętego spokoju, dla matki zaszantażować dziecko. Dziecko jest w przerażająco trudnej sytuacji, ponieważ nie ma nikogo, kto by korygował tego aktywnego, który sprawia ból. Bo gdyby mamy, gdy mamy ojca, który ma odwagę przyjść i powiedzieć, a mama zapytała cię o to, jak tam było na dyskotece, to było miłe, prawda? Ale jednocześnie potem zauważyłem, że coraz mniej chciałaś mówić, opowiadać mamie. No wiesz, tato, bo mama to tak pyta, ale potem to przepytuje. A powiedziałaś to mamie, że poczułaś, doświadczyłaś przepytywania? No wiesz, jaka jest mama, chodź, pomogę ci. Idziemy. Moja kochana żono, nasza córka ma coś do powiedzenia, bardzo ją w tym wspieram. Bardzo się cieszę, że nasze dziecko się rozwija, na pewno ścian nie podpierało, miało super zabawę na dyskotece, ale jednocześnie zauważyłem, że tak posmutniała po rozmowie z tobą i chciałbym zrobić wszystko, co w mojej mocy, abyśmy wszyscy mieli frajdę z tego, że dzieciak wrócił z zabawy. Czy możesz...
I to by była prawidłowa reakcja, tak?
Tak, zajął stanowisko rodzic i postawił granicę matce w tym przypadku, która oprócz ciekawości kontroluje.
I powiedział, ciekawość jest okej, ale w pewnym momencie, jak dziecko przestaje mówić, a ty przepytujesz je, to jak myślisz, ono będzie chciało z radością się podzielić w przyszłości tym, co się u niego dzieje? I taki rodzic, korygując matkę, mówi, w naszej rodzinie ważna jest wrażliwość, w naszej rodzinie ważne jest dzielenie się, w naszej rodzinie ważne są wzruszenia. Nie mogę się już doczekać, aż wrócisz z kolejnej imprezy i opowiesz, jak dobrze się bawiłaś.
I rozumiem, że to później ma wpływ też na to, jak dziecko funkcjonuje już w dorosłym życiu i kogo na przykład jako partnerów być może wybiera w dorosłym życiu.
Tak. Absolutnie tak.
A co w sytuacji, jeśli na przykład ojciec nie koryguje tej matki, tylko no właśnie doprowadza do takiej sytuacji: machnijmy ręką, zróbmy to, żebym ja miał święty spokój, ja później y, będę miał cały czas y, w domu lament i płacz.
Wtedy takie dziecko pod jeszcze podkręceniem taty jeszcze bardziej zadowala matkę i jeszcze bardziej rezygnuje z siebie i staje się takim sobowtórem ojca, tylko że smutniejszym, bo ojciec miał to doświadczenie wejścia w relację z taką kobietą, gdy był dorosły, a dziecko jest zależne od mamy i taty. I tak jak trochę mówiliśmy w przerwie, super, jeżeli gdzieś jest jakaś w, w pobliżu inna trzecia osoba, tak? Czy starsze rodzeństwo, czy babcia, czy dziadek, czy ciocia, czy wujek, sąsiadka.
No właśnie, o to chciałem, o, chciałem o to zapytać, jak właśnie rodzeństwo może się w tym odnaleźć, no ale z drugiej strony rodzeństwo być może też jest w takiej samej sytuacji jak, jak my, kiedy mieszkamy pod jednym dachem.
Mhm. Mhm. Tak, tylko że w problemie narcystycznych kłopotów, cech, zaburzeń, na przykład jak mamy tutaj, rozkładamy na czynniki pierwsze rozumienie narcystycznej matki. Narcystyczna matka nie jest w stanie spojrzeć z tak zwanej pozycji trzeciego. Ona nie jest w stanie z lotu ptaka zobaczyć, że ona rani swoje dziecko. Ona naprawdę nie ma dostępności do takiej analizy. Tam naprawdę nie ma tego doświadczenia. Więc jeżeli nie ma tego rodzica drugiego, który mówi, słuchaj, ja wiem, że ty bardzo kochasz, jesteś taka kwoka, chciałabyś po prostu tak mieć to dziecko dla siebie, ale to nie służy naszemu dziecku. Posłuchaj, zobacz, czy wolisz, żeby dziecko przychodziło i miało otwartość i taką frajdę i taką właśnie życzliwość, żeby dzielić się tym, co u niego w życiu, czy wolisz, żeby coraz bardziej mniej mówiło? Tak? Jeżeli tego nie ma, to jest kłopot. Często bywa tak, że jeżeli na przykład mamy to szczęście starszego rodzeństwa, które dosyć szybko się zorientowało, o, o co tutaj chodzi w tej takiej rozgrywce między kontrolującym jednym rodzicem i na przykład jeżeli się doświadczyło, że ten tata nie zajmuje stanowiska, ale miało się jakieś doświadczenia, nawet z, sąsia- z rodziną sąsiadów, to wtedy jeżeli mamy takiego młodszego w domu brata, siostrę, to czasami tak możemy pomóc, albo taki młodszy ma to szczęście.
Czyli jeśli już wyszliśmy z domu rodzinnego, ale ten młody jest tam, czy młoda, no to wtedy możemy cały czas wspierać na przykład wizytą w domu, mówiąc, mamo, to nie tak, tak?
Tak, tak, tak. Raczej te, temu młodszemu podpowiadamy strategię radzenia sobie. Na zasadzie, wiesz, Moje doświadczenie mi mówi, że jak wchodzisz w power conflict z mamą, to będziesz miał tylko trudniej. Jak zrozumiesz, że mama, jej się wydaje, że chce dobrze, ale jak jej wytłumaczysz na przykład, że mamo, chcesz dla mnie dobrze, ale nie możesz chcieć dla mnie dobrze, bo nie jesteś mną, tak rozumiem, chciałabyś jak najlepiej według swojego tam scenariusza życia mnie obdarować, ale wtedy nie dowiesz się, jak bardzo będę szczęśliwy, nie dowiesz się, jak bardzo, tak, możesz zobaczyć coś innego niż ty zaplanowałaś. Pozwól mi pokazać ci, że to inne też jest dobre. Jeżeli chcesz, abym się z tobą dzieliła, dzielił, bardzo zapraszam twoją ciekawość i bardzo cię proszę, kiedy powiem stop, to za każdym razem powtórzę ci, umówiliśmy się na stop. To już nie jest ciekawość, to jest kontrola.
Rozmawiałem z wieloma moimi znajomymi i bardzo dużo osób mówi o podobnych sytuacjach ze swojego życia, że nie wiem, poszli na studia na przykład, który, na które nie chcieli iść, bo mama im wyty- wytyczyła taką drogę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale też jak się buntowali, to często było albo, że y, mnie nie kochasz, albo że na przykład y, od kiedy nie jesteś z nami tutaj w domu, to się tak bardzo zmieniłaś.
Mhm.
W związku z tym odwaliło ci tam, po prostu nie możemy, nie możemy cię zrozumieć. Wtedy na przykład ojciec wkracza do akcji i mówi, no tak, w ogóle co, co ty masz w tej głowie? Ten świat cię zmienił. To, to duże miasto, do którego na studia wyjechałaś, to spowodowało, że, że, że jesteś zupełnie inną osobą. My cię nie poznajemy.
Mhm.
I jakby, no nie ma tutaj dyskusji, nie ma tej rozmowy, nie ma tej, tego skorygowania.
Mhm. To prawda.
I co wtedy?
To zależy od tego, na ile dojrzałe jest dorosłe dziecko, bo jeżeli jest w miarę przy sobie i zdecydowało, że nie będzie rezygnować z siebie, to wtedy mówi takiemu rodzicowi, tak możesz doświadczać, tak możesz interpretować, ale jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak jest naprawdę, to mnie zapytaj, ja ci chętnie powiem. Natomiast jeżeli będziesz za mnie mówiła, diagnozowała mnie i tak dalej, to sprawisz tylko jedno, będziesz mnie, mnie miała tutaj mniej. A jednak bardzo mi zależy, abyśmy chcieli się spotykać, a jak się spotykamy, abyśmy mogli się czymś wzajemnie podzielić. Będzie mi bardzo smutno uznać, że taką, takim, jakim jestem, nie jesteś zainteresowana, ale wtedy to będzie twoja strata i twoja pustka, bo mnie tu nie będzie.
A co z tym ojcem w takim razie? Bo przecież on tam w tym domu.
A, a. I ojciec natychmiast będzie tak, tą, tak, tak zwanym przedłużaczem mamy i za, i za chwilę będzie te wszystkie techniki stosował tylko przez własne, tak, tutaj kierowanie osobiste ich. I wtedy taki mądry dzieciak mówi, tato, Jesteś przedłużeniem mamy, a tak bym chciał usłyszeć, chciała usłyszeć, że tęsknisz za tym, abyśmy mieli chęć spotkania się każdy taki, jaki jest i pogadania, spędzenia czasu, pogrania w gry, pójścia do knajpy i pocieszenia się tym, co jest fajne w naszym życiu. Zachęcam cię do tego, abyś bardziej pogadał z mamą, nie ze mną. Przekierowujemy ojca na zasadzie z wdzięczności, tato, mamo, za życie, które daliście mi, uczynię je najbardziej swoim, najpiękniejszym, najbardziej w zgodzie z moimi tęsknotami, pragnieniami i marzeniami. I chciałbym, abyście się tym tak samo cieszyli jak ja. Będzie mi jednak smutno, jak stwierdzicie, że kiedy sięgam po rozwój życia, które mi daliście, na swoich zasadach, normach, wartościach, marzeniach, jeżeli tego nie akceptujecie, to z wielkim smutkiem zostaje mi uznać, że to wy rezygnujecie z kontaktu ze mną.
I o tym wszystkim Elżbieta Brodowska, psychoterapeutka, superwizorka I S T D P Katowice. Czekamy też na Państwa komentarze, proszę pisać. Bardzo dziękuję, Elu.
Dziękuję.
E, I powiedz jeszcze, jak możemy popracować z Tobą, gdybyśmy mieli na przykład taką, taką sytuację, bo rozumiem, że też w takich kwestiach.
O, ośrodek. Tak, pracuję. Ośrodek Psychoterapii Zdrowa Psychika Elżbieta Brodowska, Katowice.
I online'owo też można?
Raczej w I S T D P unikamy online'owego, pra-, online pracy.
Czyli do Katowic na, na weekend.
<laughs> Na przykład.
Można, a pięknie jest, szczególnie rynek w Katowicach, prawda?
<laughs> Pięknie. Potwierdzam.
Ach, uwielbiam. Bardzo dziękuję raz jeszcze. Realizacja Kamilo Castro, ja nazywam się Tomasz Słodki, dziękujemy.
To były Barwy Psychiki. Jeśli Ci się podobało, subskrybuj ten kanał i daj łapkę w górę. Podziel się swoją opinią i skomentuj, tworząc w ten sposób dyskusję. Barwy Psychiki.